Beko B trzysta to lodówka do zabudowy, która pomoże zachować świeżość przechowywanych w niej produktów na dłużej. Technologia HarvestFresh zatrzymuje smak i świeżość owoców i warzyw. Specjalne oświetlenie L E D w trzech kolorach odtwarza naturalny dwudziestoczterogodzinny cykl światła dziennego i pomaga utrzymać świeżość oraz witaminy w przechowywanych produktach. Technologia EverFresh Plus pozwala precyzyjnie ustawić temperaturę i wilgotność w szufladzie, aby stworzyć idealne warunki dla świeżych produktów. Lodówka ma dwa niezależne obiegi powietrza, osobny dla chłodziarki i osobny dla zamrażarki. Dzięki temu zapachy nie przenikają się między komorami. Możesz przechowywać ciasto w chłodziarce i ryby w zamrażarce bez ryzyka, że przejdą niepożądanym aromatem. Silnik ProSmart Inverter jest cichy i energooszczędny. Dzięki swej trwałości lodówka działa niezawodnie przez długi czas. Puste foremki na lód? Spokojnie, funkcja szybkiego mrożenia nadrobi zaległości. Pozwoli też błyskawicznie zamrozić świeże produkty bez podnoszenia temperatury w zamrażarce. Co ważne, po zakończeniu procesu urządzenie automatycznie wróci do normalnego trybu pracy. W lodówce znajdziesz praktyczną półkę na butelki, która pomaga lepiej wykorzystać przestrzeń na inne produkty. Jeśli zdarzy Ci się zostawić niedomknięte drzwi, urządzenie poinformuje Cię o tym alarmem, abyś mógł szybko zareagować. A gdy wyjeżdżasz na dłużej, wystarczy włączyć tryb wakacyjny. Lodówka podnosi wtedy temperaturę w chłodziarce, ogranicza zużycie energii i zapobiega powstawaniu nieprzyjemnych zapachów. Dowiedz się więcej na euro kropka com kropka p l.